No okej. Witam was ponownie. Dobra, lecimy jeszcze drugi odcineczek nagram. Nie może się dzisiaj nawet pojawi. Pierwszy. Przemiana worka. Skoro już latać tutaj, to najlepiej... O, topór. U, strzała. A! Szkielety gobliny! Je. No. Pudło. Możesz się nie ruszać. Bo mógł cię trafić. No. To ja kuźwa rozumiem. Hop. Dobra, tutaj mamy ognistą pokrzywkę. Ła! Spindalaj! Takiś mądry? No to dawaj na ring. Chodź tu. Klękaj do miecza. Znalazł się. No to się nazywa patent. Biegasz sobie spokojnie. Yy. Biegasz sobie spokojnie, zwiedzając okolice, a tutaj natrafiasz na cieniostwora. Spoko, nie?
Okej, zębate ziele. Chociaż zębate ziele to mi się tak przyda. No okej. Let's murder the started. <laughs> Yo, yo, yo. Hmm. No dobra, czyli że już muszę się odmienić.
Nie ma czego plądrować.
Si.
Nic tu nie ma.
Si. A dlaczego? No bo z niewiadomych mi przyczyn orkowie nie potrafią otwierać koło, kołowrotów. Zaraz, a tutaj nie był potrzebny przypadkiem klucz wina? Yy? Jeśli tak, to wyczuwam lipę. <sighs> To będę musiał go pobić.
Czym?
Ja potrzebuję klucza. No to co? Będzie trzeba pójść do wina i mu skopać zacny zadek. No okej. Przemianka. Nie. Czemu za każdym razem jak już się przemienię, to zawsze mi jakiś item dają pod nos? Bium. Dobra, będzie tutaj coś do zebrania? Czy nie? Dobra, z tego co widzę, to tutaj już zbytnio nie ma nic. Kurna, szkoda, że nie mam tego klucza zasranego. No ale możemy się jeszcze tutaj przejść. I poekspić. Hmm. Kurde, mnie martwią te wargi tutaj. Dwa.
Mógłbym się odmienić i spróbować je zabić. No ale... Kurna. Czy mi się uda, czy mi się nie uda? O, to jest pytanie. Za sto punktów. Dobra, zróbmy odmianę. Co ciało? Dobra, myślę, że mnie stąd... Y, y, y. No dobra. Bądźmy szczerzy. Jak ja teraz, kurde, się stąd wydostanę? I... Nie miałeś gdzie się przemienić. Prawo, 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 lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Prawo, prawo, lewo, prawo, lewo. Hmm. Hmm. A może zadziała też przemiana? Czy się... No nie. Kuźwa, to jak to działa? Że, że co? Że, jak muszę być? O! Dobra, zadziałało. Nie fajnie, tylko że teraz many nie mam. Hi, hi, hi. No i... Nie no, w zasadzie mógłbym spróbować. Tylko nie wiem, na ile hitów zejdą. Ale ile to w ogóle zadaje? siedemdziesiąt pięć. No i co? A, napindalać! Dobra. Zeszły. Ech, nie ma to jak fail z przemianą.
Dobra, będzie tutaj coś? Mam nadzieję, że nie. I że mogę sobie to spokojnie pozbierać. Przyciskami zajmiemy się w późniejszym etapie gry. A na razie najważniejsze jest, żeby pozbierać jak najwięcej roślinek do piwka. Hop. No okej. Dobra, mamy... O, o, o. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. A nawet i lepiej niż dobrze. Więc mogę wam powiedzieć tylko tyle, że jest dobrze. No okej, dobra, przejdźmy się. Hmm. Będzie tutaj jakiś surprise? Dobra, widzę, że tam jest jakiś kryty szczur. No. Kuźwa, stary. Z czym ty masz, kurwa, problemy?
Niczego tu nie znajdę.
No faktycznie ma problemy. Widzieliście, nie? No dobra, wszystko ładnie, pięknie. Tylko gdzie ja do cholery jestem? Aha. Czy idąc tam, to bym doszedł do kręgu. Ej, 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 ej. Hmm, w sumie mógłbym tam pójść. Nie tylko jak niby szło walka ze szkieletem. Aczkolwiek... Hmm. W zasadzie mogę się przejść też jeszcze tutaj. Skoro mam w, sam, w zasadzie po drodze.
Lodowa strzała, standardowo wyciągnięta. Żebym wiedział, że trzeba będzie napierdzielać. Oh fucking shit, oh fucking shit. Nie. Mam za twardą tą. Mam za twardą zbroję dla nich. Dla wargów. He, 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 he.
Niczego tu nie znajdę.
Za słabe zęby chłopaki macie. Uuu, mrocznie. A tam widzę kretoszczury. A tam, a tam widzę kreto, kretoszczury. Kreto, kreto, kretoszczury.
Niczego tu nie znajdę.
Okej, okej. No to, no to tak. Ja się tylko lekko podleczę. No i ten odcinek już będę w sumie uważał za zakończony. A w następnym pójdziemy dalej zwiedzać tu te zacne okolice. I zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Chociaż teoretycznie wiem, gdzie wyjdziemy. Ale z naciskiem na słowo teoretycznie. A praktycznie nie mam pojęcia. A więc trzymajcie się. Cześć.